Nazywamy ją jednym z siedmiu cudów świata starożytnego. Ma 4,5 tysiąca lat. Składa się z 2,5 miliona kamiennych bloków. Każdy waży więcej niż samochód osobowy, ale jest coś, czego wam nie powiedzą. Nadal nie potrafimy zgłębić tajemnicy jej budowy. Wielka Piramida w Gizie to nie tylko antyczny zabytek. Według naszych standardów jej budowa wydaje się niemożliwa. 12 zagadek, które spędzają sen z powiek inżynierom i każą archeologom pisać podręczniki od nowa. Jeśli cenicie tak udokumentowaną historię starożytną, zasubskrybujcie. To najlepszy sposób, aby wesprzeć naszą pracę. Napiszcie też w komentarzach, z jakiego miasta nas słuchacie. Ten scenariusz jest oparty na rzetelnych badaniach i faktach, wykorzystując źródła takie jak Narodowy Instytut Archeologiczny National Geographic oraz Journal of Egyptian Archaeology. Wracamy do historii. Tych 12 przykładów pokażę Wam, dlaczego Wielka Piramida pozostaje najbardziej zagadkowym monumentem na Ziemi. Numer 1. Problem precyzji. Roku 2580 przed naszą erą. Płaskowyż Giza. Piramidę ustawiono idealnie w kierunku prawdziwej północy, z dokładnością do 3,6 stopnia. To precyzja większa niż w przypadku większości współczesnych budynków. Wasz GPS ma gorszą dokładność. Starożytni Egipcjanie nie znali kompasu magnetycznego. Nie mieli satelitów, ani poziomicy laserowej. Używali gwiazd. W jakiś sposób śledzili rotację gwiazd przez wiele miesięcy i obliczali prawdziwą północ z marginesem błędu, który zawstydza współczesnych geodetów. Podstawa piramidy tworzy kwadrat. Każdy bok mierzy około 230 metrów. Różnica między najdłuższym a najkrótszym bokiem? Mniej niż 20 cm na fundamencie większym niż 10 boisk piłkarskich. Flinders Petrie zmierzył każdy kąt w 1883 roku. Jego instrumenty wykryły odchylenia mniejsze niż szerokość ołówka. Wschodni bok mierzy około 230 metrów i 20 centymetrów. Zachodni bok mierzy około 230 metrów i 2,5 centymetra. 17 centymetrów różnicy na konstrukcji, która zajmuje ponad 5 hektarów. Współczesne fundamenty betonowe rzadko osiągają taką precyzję. Starożytni budowniczowie ułożyli 2,5 miliona kamieni z tolerancjami, które zawstydzają współczesne budownictwo. Numer 2. Zagadka temperatury wewnętrznej. Zarejestrowano ją w 1986 roku. Wewnętrzne komory utrzymują stałą temperaturę około 20 stopni Celsjusza przez cały rok. Pustynia na zewnątrz przechodzi od mrozu do niemal 49 stopni Celsjusza. Wewnątrz temperatura pozostaje stała. Piramida działa jak gigantyczny system kontroli klimatu. Bez wentylacji, bez klimatyzacji, tylko kamień. Naukowcy zmierzyli masę termiczną. Bloki wapienne magazynują i uwalniają ciepło w idealnych cyklach. Komora króla utrzymuje dokładnie 20 stopni Celsjusza każdego dnia w roku. Starożytna klimatyzacja, która działa lepiej niż współczesne systemy. Obrazowanie termiczne ujawnia wzorce dystrybucji ciepła w piramidzie. Temperatury powierzchniowe wahają się o ponad 20 stopni Celsjusza dziennie. Temperatury wewnętrzne nigdy nie zmieniają się o więcej niż około 1 stopień Celsjusza.
Bloki wapienne ważą średnio po 2,5 tony każdy. Magazynują ciepło w ciągu dnia i uwalniają je w nocy. Wewnętrzne komory korzystają z tego efektu baterii termicznej. Powietrze krąży przez mikroskopijne szczeliny między kamieniami. Naturalna konwekcja utrzymuje idealną kontrolę klimatu 4 tysiąclecia po budowie. Zimny kamień, gorący piasek. Idealna kontrola. Numer 3. Zagadka zaginionego zwieńczenia. Każda piramida potrzebuje zwieńczenia. Zwieńczenie Wielkiej Piramidy zniknęło, nie spadło. Nie zostało zniszczone. Po prostu zniknęło. Al-Makrizi napisał w 1400 roku naszej ery, że miejscowi widzieli idealną piramidę aż do XII wieku. Potem szczyt zniknął. Niektórzy mówią o trzęsieniu ziemi, inni o poszukiwaczach skarbów, ale tajemnica jest głębsza. Gdyby zwieńczenie było ze złota lub elektrum, jak w innych piramidach, ważyłoby 15 ton. Czysty, szlachetny metal. Wart dziś miliony. Nie ma żadnych zapisów o jego znalezieniu. Żadnego śladu archeologicznego. 15 ton złota nie znika od tak. Średniowieczni arabscy historycy opisywali zwieńczenie jako polerowane elektrum, które odbijało światło słoneczne na wiele kilometrów. Podróżni używali go jako punktu orientacyjnego z Morza Czerwonego. Zwieńczenie mierzyło 9 metrów na 9 metrów u podstawy. Zwężało się do punktu, wznosząc się około 3 metrów nad obecnym płaskim szczytem piramidy. Lokalne legendy głoszą, że w pogodne dni można je było zobaczyć z Damaszku. Ibn Battuta odwiedził to miejsce w 1325 roku i pisał o zaginionym wierzchołku. Rozmawiał ze starszymi mężczyznami, którzy pamiętali, z kiedy zniknęło. Mówili, że rozpłynęło się w jedną noc, bez połamanych kawałków, bez zgłoszeń kradzieży. Po prostu zniknęło. Numer 4. Anomalia akustyczna. Odkryta w 2002 roku. Komora króla wzmacnia dźwięk dokładnie na 117 Hz. Ta częstotliwość idealnie pasuje do zakresu ludzkiego głosu. Mówcie w środku, a wasz głos rezonuje przez całą konstrukcję. Szepnijcie na jednym końcu. Usłyszycie go wyraźnie na drugim. Wymiary komory tworzą pudło rezonansowe. Długość, szerokość, wysokość działają razem jak gigantyczny instrument muzyczny. Pierwsi odwiedzający donosili o dziwnych, brzęczących dźwiękach. Flinders Petrie udokumentował efekty akustyczne w 1883 roku. Piramida została zaprojektowana, aby wzmacniać ludzkie głosy na niemożliwe odległości. Komora króla mierzy około 10,5 metra długości, 5 metrów szerokości i 5,5 metra wysokości. Te proporcje tworzą wzorce fal stojących na określonych częstotliwościach. Fale dźwiękowe odbijają się od ścian i wzmacniają nawzajem. Granitowe ściany doskonale odbijają dźwięk. Komora działa jak trójwymiarowa komora echa. Naukowcy nagrali głosy z wnętrza komory, które były wyraźnie słyszalne w komorze królowej, 60 metrów dalej.
Przez lajte kamienne korytarze. Współcześni inżynierowie akustycy badają właściwości dźwiękowe piramidy. Zidentyfikowali wiele częstotliwości rezonansowych. Dźwięki na 59 Hz tworzą wibracje odczuwalne w całej konstrukcji. Częstotliwości powyżej 100 Hz koncentrują się w komorze króla. Cała piramida wibruje jak kamerton, gdy wewnątrz odtwarzane są określone nuty. To nie był przypadek. Egipcjanie rozumieli akustykę na tyle dobrze, by zbudować 147 metrów wysokości instrument muzyczny. Numer 5. Zagadka rozkładu ciężaru. Całkowita masa 6 milionów ton. Nacisk na fundamenty zaledwie około 160 ton na metr kwadratowy. To mniejsze obciążenie niż większość drapaczy chmur wywiera na podłoże skalne. Inżynierowie nie potrafią tego wyjaśnić. Piramida rozkłada ciężar przez wewnętrzne komory i przejścia. Komory odciążające nad komorą króla zmniejszają obciążenie konstrukcyjne sufitu. 5 oddzielnych komór ułożonych jest jedna na drugiej. Każda z nich idealnie obliczona, aby przekierować miliony ton kamienia. Współcześni architekci używają modeli komputerowych do tego rodzaju analizy obciążeń. Egipcjanie robili to za pomocą miedzianych narzędzi i lin. Inżynierowie budowlani obliczyli, że solidna kamienna konstrukcja stworzyłaby nacisk na fundamenty przekraczający ponad 500 ton na metr kwadratowy. Podłoże skalne pękłoby. Piramida zapadłaby się. Zamiast tego budowniczowie stworzyli pustą w środku strukturę, która równomiernie rozkłada ciężar. Wewnętrzne komory zmniejszają całkowitą masę o 12%. Systemy przejść tworzą punkty odciążające, które zapobiegają pęknięciom. Wielka galeria działa jak masywny klucz, który łączy górną część konstrukcji. Analiza komputerowa pokazuje, że efektywność strukturalna piramidy dorównuje współczesnej inżynierii. Każda wewnętrzna przestrzeń służy celom nośnym. Komora królowej znajduje się bezpośrednio nad środkiem ciężkości piramidy. Komora króla jest tak umiejscowiona, aby równoważyć siły boczne. Nawet opadające przejście nachyla się w dół, aby przenosić ciężar na podłoże skalne. Żaden współczesny budynek nie osiąga takiego poziomu optymalizacji strukturalnej bez zaawansowanego modelowania komputerowego. Numer 6. Zagadka precyzyjnego cięcia. Granitowe bloki w komorze króla pasują do siebie ze szczelinami mniejszymi niż karta kredytowa. Niektóre złącza mierzą mniej niż 1 mm. Granit pochodził z Asuanu, około 800 km na południe. Każdy blok waży 50 ton. Cięli granit miedzianymi narzędziami. Miedź jest bardziej miękka niż granit. To nie powinno działać. Eksperymenty z miedzianymi piłami i ściernym piaskiem trwają dniami, aby przeciąć zaledwie kilka centymetrów. Piramida ma tysiące idealnie przyciętych granitowych bloków. Dennis Stocks obliczył, że samo cięcie kamieni zajęłoby 40 lat. Całą piramidę zbudowali w 20 lat. Komora króla zawiera 100 granitowych bloków. Każdy z nich przycięty z tolerancjami, które współcześni kamieniarze z trudem osiągają za pomocą narzędzi diamentowych. Ściany nie wykazują śladów narzędzi. Brak blizn po dłutach. Brak dowodów na to, jak osiągnęli taką precyzję.
Analiza mikroskopowa ujawnia, że powierzchnie granitu są gładsze niż maszynowo polerowany współczesny kamień. Bloki pasują do siebie tak ciasno, że nie można wsunąć papieru między złącza. Próby archeologii eksperymentalnej mające na celu odtworzenie technik cięcia zakończyły się niepowodzeniem. Miedziane piły ze ściernym piaskiem kwarcowym mogą ciąć granit, ale bardzo powoli. Zespół kamieniarzy, używając tradycyjnych metod, potrzebował 3 tygodni, aby przyciąć jeden blok do standardów piramidy. W tym tempie cięcie całego granitu w Wielkiej Piramidzie wymagałoby 200 lat. Harmonogram budowy nie pozwala na tak powolne postępy. Jeśli cenicie tak udokumentowaną historię starożytną, zasubskrybujcie. To najlepszy sposób, aby wesprzeć naszą pracę. Napiszcie też w komentarzach, z jakiego miasta nas słuchacie. Wracamy do historii. Numer 7. Zagadka matematyczna. Wysokość piramidy w zaskakujący sposób odnosi się do obwodu jej podstawy poprzez liczbę pi. Przypadek? Starożytni Egipcjanie rzekomo nie znali pi, a jednak ten stosunek pojawia się w całej konstrukcji. Wysokość około 147 metrów. Obwód podstawy około 924 metrów. Jeśli zastosuje się te wymiary do wzoru z liczbą pi, otrzymamy niezwykłą zgodność. Margines błędu 0,1%. Albo Egipcjanie znali zaawansowaną matematykę 1500 lat przed Grekami. Albo przypadkiem natknęli się na najważniejszą stałą matematyczną. Zależności matematyczne wykraczają poza liczbę pi. Kąt nachylenia piramidy wynosi 51 stopni i 52 minuty. Tworzy to trójkąt prostokątny, w którym wysokość pionowa i odległość pozioma są zgodne ze złotym podziałem. Apotema, odległość od środka do środka dowolnego boku, ma się do wysokości jak pierwiastek kwadratowy z liczby fi. To nie są proste zależności geometryczne. Wymagają one zaawansowanej wiedzy matematycznej. Starożytne egipskie zwoje papirusowe pokazują, że w obliczeniach używali wartości pi równej 22 siódme. To przybliżenie pojawia się w papirusie Rinda z 1650 roku przed naszą erą. Ale Wielka Piramida wykorzystuje prawdziwą wartość pi z dokładnością do 4 miejsc po przecinku. Albo znali dokładną wartość i trzymali ją w tajemnicy, albo odkryli ją niezależnie, za pomocą metod konstrukcji geometrycznej, które zaginęły w historii. Numer 8. Zagadka wewnętrznego przejścia. Wielka Galeria wznosi się pod kątem dokładnie 26 stopni. To ten sam kąt, co zewnętrzne nachylenie piramidy. Przejście ma 8,5 metra wysokości, prawie 3 metry szerokości, 47 metrów długości. Ale oto problem, nie służy żadnemu celowi konstrukcyjnemu. Nie prowadzi donikąd ważnego, nie zmniejsza ciężaru ani nie zapewnia wentylacji. Po prostu tam jest, zajmuje przestrzeń. Wymagało ogromnego wysiłku inżynieryjnego. Niektórzy badacze uważają, że mieścił się tam system przeciwwag do przesuwania sarkofagu faraona. Żadne dowody nie potwierdzają tej teorii. Wielka Galeria pozostaje piękną, bezcelową tajemnicą. Konstrukcja Wielkiej Galerii wymyka się wyjaśnieniom. 27 kamiennych warstw wznosi się, tworząc sklepienie wspornikowe. Każda warstwa wystaje ponad tę poniżej o 7,5 cm. Ściany pochylają się do wewnątrz, wznosząc się i spotykając na szczycie jak odwrócone fu. Ta technika wymaga precyzyjnych obliczeń, aby zapobiec zawaleniu się podczas budowy. Starożytni budowniczowie tworzyli rysunki architektoniczne z dokładnością do milimetra. Rowki wycięte w bocznych ścianach galerii sugerują, że kiedyś działał tu jakiś system mechaniczny. Rowki są idealnie proste i jednolite, biegną przez całą długość przejścia. Niektórzy badacze proponują, że galeria mieściła system ramp do podnoszenia ciężkich kamieni. Inni sugerują, że zawierała drewniane mechanizmy do obsługi wewnętrznych urządzeń. Nie pozostały żadne ślady drewna ani metalu, tylko tajemnicze rowki i pytanie, co w nich było. Numer 9. Zaginiona wioska robotników. 4 miliony ton kamienia, 20 lat na budowę. To wymaga minimum 20 tysięcy robotników. Musieli jeść, spać, dostawać zapłatę. Gdzie mieszkali? Archeolodzy znaleźli kwatery robotników w pobliżu innych piramid. Nic tak dużego nie istnieje w Gizie. Mark Lehner znalazł piekarnie i browary. Wystarczające dla maksymalnie 5 tysięcy robotników. Rachunek się nie zgadza. Albo zbudowali ją znacznie mniejszą liczbą ludzi niż obliczono, albo miasto robotników nadal jest gdzieś pogrzebane pod piaskiem. Obliczenia oparte na tempie przenoszenia kamieni sugerują, że piramida wymagała 25 tysięcy pracowników w szczytowych sezonach budowy. Ci pracownicy potrzebowali mieszkań, miejsc do przygotowywania jedzenia, warsztatów narzędziowych i placówek medycznych. Zdjęcia satelitarne nie ujawniają śladów wystarczająco dużej osady. Badania radarowe penetrujące ziemię dokładnie zmapowały płaskowyż Giza. Znaleziono izolowane warsztaty i małe obszary mieszkalne. Nic, co zbliżałoby się do skali wymaganej dla 25 tysięcy ludzi. Robotnicy spożywali ogromne ilości jedzenia. Szacuje się, że potrzebowali 1600 sztuk bydła i 10 tysięcy bochenków chleba dziennie. Wyżywienie tej siły roboczej wymagało ogromnych magazynów i kuchni. Dowody archeologiczne pokazują, że jedli wołowinę, ryby i chleb w ilościach, które przeczą zdrowemu rozsądkowi. Jednak infrastruktura wspierająca tę operację pozostaje niewidoczna. Chleb, piwo. 20 tysięcy ludzi. Gdzie? Numer 10. Anomalia elektromagnetyczna. Odkryta w 2017 roku. Piramida skupia energię elektromagnetyczną w swoich wewnętrznych komorach i u podstawy. Rosyjscy naukowcy użyli fal radiowych do zmapowania struktury. Znaleźli skoncentrowane pola elektromagnetyczne w komorze króla i pod fundamentami. Wapień i granit tworzą naturalny rezonans elektromagnetyczny. Fale radiowe wchodzące do piramidy są wzmacniane i ogniskowane. Starożytni Egipcjanie nie mogli wiedzieć o promieniowaniu elektromagnetycznym, a jednak zbudowali strukturę, która doskonale nim manipuluje.
Efekty elektromagnetyczne są mierzalne i powtarzalne. Fale radiowe o określonych częstotliwościach koncentrują się w komorze króla z intensywnością 10 razy większą niż poziomy tła. Granitowy sarkofag działa jak soczewka elektromagnetyczna, skupiając energię w wąską wiązkę. Bloki wapienne w całej konstrukcji wykazują właściwości piezoelektryczne, generują małe ładunki elektryczne pod wpływem ściskania. Naukowcy zmapowali sygnaturę elektromagnetyczną piramidy za pomocą zaawansowanego sprzętu radarowego. Cała konstrukcja działa jak masywna antena. Zbiera energię elektromagnetyczną z atmosfery i kieruje ją przez wewnętrzne przejścia. Komora króla znajduje się w punkcie ogniskowym tej koncentracji energii. Czy ten efekt jest celowy, czy przypadkowy, pozostaje przedmiotem gorących debat wśród badaczy. Numer 11. Paradoks wzorców erozji. Piramida wykazuje erozję wodną. Głębokie kanały wyrzeźbione przez płynącą wodę. Problem? Giza jest pustynią od 4000 lat. Erozja poprzedza znaną cywilizację egipską. Geolog Robert Schoch twierdzi, że wzorce erozji wymagają stuleci intensywnych opadów deszczu. Sahara była zieloną łąką 12 tysięcy lat temu. Jeśli Schoch ma rację, piramida jest dwukrotnie starsza, niż twierdzą archeolodzy. Dowody erozji są niezaprzeczalne. Implikacje dla chronologii zmieniają wszystko. Co wiemy o starożytnym Egipcie? Analiza geologiczna ujawnia dwa odrębne wzorce erozji na powierzchni piramidy. Erozja wiatrowa tworzy poziome rowki i efekty piaskowania. Erozja wodna tworzy pionowe kanały i wyżłobione zagłębienia. Piramida wykazuje oba wzorce, ale erozja wodna jest starsza i głębsza. Próbki rdzeni z bloków wapiennych pokazują osady mineralne zgodne z długotrwałym narażeniem na działanie wody. Dane klimatyczne z rdzeni lodowych i osadów jeziornych potwierdzają, że Sahara otrzymywała intensywne opady deszczu między 12 a 8 tysiącami lat temu. Roczne opady przekraczały ponad 1000 mm w tym wilgotnym okresie. Obecny klimat pustynny rozpoczął się około 4000 lat przed naszą erą. Wzorce erozji wodnej na piramidzie wymagają co najmniej 2000 lat regularnych opadów deszczu, aby się rozwinąć. Ta chronologia cofa budowę do okresu Zielonej Sahary. Archeolodzy odrzucają starsze datowanie ze względu na brak dowodów na istnienie zaawansowanej cywilizacji 12 tysięcy lat temu. Geolodzy wskazują na niezaprzeczalne wzorce erozji, których nie można wyjaśnić 4 tysiącleciami pustynnych warunków. Debata trwa, ale kamienie nie kłamią. Woda wyrzeźbiła te kanały, a w Gizie nie padało intensywnie od 6000 lat. Numer 12. Brakujące zapisy budowlane. Egipcjanie dokumentowali wszystko. Zapisy podatkowe, wynagrodzenia robotników, dostawy kamienia, ceremonie religijne. Piramida wymagała największego projektu budowlanego w historii ludzkości aż do czasów współczesnych. Nie istnieją żadne współczesne zapisy, żadne zwoje papirusowe opisujące budowę, żadne malowidła ścienne pokazujące proces budowy, żadne graffiti robotników z datami.
Piramida pojawia się w historii w pełni zbudowana, bez wyjaśnienia, jak się tam znalazła. Późniejsi faraonowie pozostawili szczegółowe zapisy znacznie mniejszych projektów. Największe osiągnięcie budowlane w starożytnym Egipcie nie ma żadnej dokumentacji. Brak zapisów jest bardziej podejrzany niż ich zniszczenie. Egipscy biurokraci wykuwali szczegóły administracyjne w kamiennych świątyniach, które przetrwały do dziś. Malowali sceny budowlane na ścianach grobowców. Pisali raporty z postępów na zwojach papirusowych przechowywanych w pustynnych warunkach, które konserwują materiały organiczne przez tysiąclecia. Budowa Wielkiej Piramidy powinna była wygenerować tysiące dokumentów. Żadne nie istnieją. Późniejsi faraonowie wyczerpująco dokumentowali znacznie mniejsze projekty. Świątynia grobowa Hatszepsut ma szczegółowe zapisy budowlane. Ramzes II pozostawił rachunki budowlane dla dziesiątek świątyń. Nawet drobne naprawy istniejących struktur generowały oficjalną dokumentację. Wielka Piramida stanowi 10 razy więcej pracy niż jakikolwiek późniejszy projekt, a jednak nie pozostawiła po sobie żadnego papierowego śladu. Niektórzy badacze sugerują, że zapisy zostały celowo zniszczone, aby ukryć sekrety budowy. Inni proponują, że zostały napisane na nietrwałych materiałach, które nie przetrwały. Ale egipscy skrybowie używali kamienia i ceramiki do ważnych dokumentów. Nie zaufaliby największemu projektowi budowlanemu na świecie samemu papirusowi. Brakujące zapisy sugerują coś niezwykłego w kwestii pochodzenia piramidy, o czym starożytni Egipcjanie chcieli zapomnieć. 2023 roku radar penetrujący Ziemię ujawnia ogromną pustkę nad Wielką Galerią. 30 metrów długości, 6 metrów wysokości, nietknięta przez 4,5 tysiąclecia. Komora znajduje się bezpośrednio nad komorą króla, dostępna tylko przez przejścia, których jeszcze nie znaleźliśmy. Obrazowanie za pomocą promieni kosmicznych potwierdziło istnienie pustki i oszacowało jej rozmiar. Jakiekolwiek tajemnice kryje piramida, nadal je odkrywamy. Nowa komora zmienia wszystko, co myśleliśmy, że wiemy o wewnętrznej strukturze piramidy. Jest większa niż komora króla i umieszczona w najbardziej krytycznym strukturalnie punkcie piramidy. Pustka wydaje się pusta, ale to może oznaczać, że zawiera materiały niewidoczne dla wykrywania promieni kosmicznych. Drewno, papier czy materiały organiczne nie pojawiłyby się w skanach. Plany eksploracji robotycznej napotykają opór ze strony władz egipskich. Obawiają się one naruszenia integralności strukturalnej monumentu. Ale pytania domagają się odpowiedzi. Co jest w ukrytej komorze? Dlaczego została zapieczętowana? Czy zawiera brakujące zapisy, które wyjaśniają, jak zbudowano tę niemożliwą konstrukcję? 4,5 tysiąca lat później, a nadal nie potrafimy wyjaśnić, jak ją zbudowano. Każda odpowiedź prowadzi do 10 kolejnych pytań. Każdy pomiar ujawnia nowe niemożliwości. Wielka Piramida to nie tylko starożytna architektura, to zagadka zamknięta w 2,5 milionach kamiennych bloków, która wciąż czeka na rozwikłanie. Tajemnica pogłębia się z każdym odkryciem.